Так, усім привіт. Я сподіваюся, що у вас все добре. Сьогоднішній урок буде трохи ну, довшим, ніж зазвичай. Оскільки ми вивчатимемо тему, яку запитувала одна з моїх підписниць, І сьогодні ми обговоримо різницю між словами FUN «фан» та funny. І тут є кілька нюансів, які мені потрібно пояснити, тому мені знадобиться трохи більше часу, щоб пояснити все. То, розпочнемо. І, По-перше, у нас є слово fun. І у стандартній офіційній англійській мові слово fun зазвичай є іменником. І воно означає відчуття, задоволення та насолоди. Наприклад, I hope you have fun at the concert. У неформальній англійській мові, неофіційній, um, особливо розмовній англійській мові, um, слово fun також можна виживати як прикметний. I jak to jest przykmetnik, to opisuje czas, który wywaga odczucia, zadowolenia i nasobody. To na przykład: we had a fun evening at the airport. At the airport, czyli jest at the airport, at the concert. We had a fun evening at the concert. Uh, Teraz zwróćmy naszą uwagę na słowo funny. I to jest przykmetnik, zazwyczaj opisuje coś, Co vyvolává smích, nebo je smysšným. Například, he is a very funny comedian. Ale slovo funny také může vyjít za opisu něčeho divného, nespotřebného, nebo těžkého pro rozumění. Například, that's funny. I'm sure I left my wallet here. but it's gone. Tu odzwyczajem jest coś, coś dziwnego, co oznacza w, w takim wypadku. I najważniejszy niuans, jaki sobie pamiętacie, polega w tym, że słowo funny nie może wyżywać w znaczeniu przyjemnej albo wesołym. To jest najtypowsza pomyłka, mi się um, Na przykład, jak my mówimy The party was fun. Se označaje večerka bula veselju. Ale, jak šo me kažemo the party was funny, se označaje šo večerka bula smišnju, abo kumernuju. Um, to, jak vi bačite, riznici no, je, je duže čitka riznici, je se duže uh, velika riznici označeni. To, jak šo se fun, To jest jak wesoła, ale jak się fani, to jest śmieszna albo kumetna. Um, to w princpie to wszystko. Um, jak i zawsze, spodziewam się, że ten urok był dla Was korzystny. Um, wam dziękuję, jak i zawsze, za uwagę. Um, jak się u Was je zapytanie, um, co do temy, um, proszę napisać je w komentarzach. Bardzo Wam dziękuję jeszcze raz. Bierzcie siebie. Слава Україні.